Poznaj historię jednego z najbardziej komentowanych związków polskiego show-biznesu. Maffashion i Sebastian Fabijański, ich dynamiczna relacja pełna była zaskakujących zwrotów, od szybkich zaręczyn przez narodziny dziecka aż po skandaliczne rozstanie. Co poszło nie tak? Odkryj tajemnicę ich burzliwego związku. Maffashion, znana szerzej jako Julia Kuczyńska, oraz Sebastian Fabijański, aktor o bogatym dorobku artystycznym, w tym roli w takich filmach jak Tancerze czy Pitbull, Niebezpieczne kobiety, przez kilka lat stanowili jedną z najbardziej fascynujących par w polskim show-biznesie. Ich związek od samego początku wzbudzał sporo emocji i ciekawości, a wielu zastanawiało się, jak to możliwe, że tak różne osobowości zdecydowały się połączyć swoje losy. Chociaż wydawali się być parą z zupełnie innych światów, to właśnie te przeciwieństwa przyciągały ich do siebie i sprawiały, że historia ich związku była tak interesująca dla opinii publicznej. Zainteresowanie mediów i fanów jeszcze bardziej wzrosło, kiedy Julia i Sebastian postanowili się zaręczyć. Oficjalnie ogłosili to po stosunkowo krótkim czasie bycia razem, co tylko wzbudziło kolejne fale spekulacji i komentarzy. Para planowała wspólną przyszłość, co znacząco rozwiało wątpliwości sceptyków, którzy nie dawali im szans na długotrwały związek. Niedługo po zaręczynach pojawiła się kolejna interesująca wiadomość – Julia była w ciąży. Ta informacja rozpaliła emocje, a opinią publiczną zawładnęły spekulacje o ich przyszłości i możliwym ślubie. Narodziny dziecka były wydarzeniem, które nadało nowy kierunek ich relacji. Julia Kuczyńska i Sebastian Fabijański z dumą dzielili się z fanami pierwszymi zdjęciami swojego nowonarodzonego potomka, co pozwoliło ich wielbicielom lepiej poczuć atmosferę rodzinnej radości i bliskości. Zdawało się, że para osiągnęła pełnię szczęścia, jednak za fasadą harmonii zaczęły pojawiać się problemy, które z czasem miały okazać się trudne do przezwyciężenia. Wkrótce potem na horyzoncie pojawiły się problemy, które w ostatecznym rozrachunku przyczyniły się do decyzji o rozstaniu. Tajemniczy związek, który wydawał się być tak stabilny, zaczął stopniowo się rozpadać. Znaleźli się w centrum towarzyskich intryg i plotek, a wzajemne oskarżenia i skandale, które pojawiały się w mediach, nie pomagały w podtrzymaniu ich relacji. Ich decyzja o zerwaniu była dużym zaskoczeniem dla wielu fanów. Julia, jako osoba mająca znaczące doświadczenie w świecie mediów społecznościowych, sama potwierdziła te doniesienia, kończąc tym samym rozdział wspólnego życia z Sebastianem. Maffashion oraz Sebastian Fabijański nie są już razem i stało się to faktem niepodlegającym wątpliwości. Influencerka była pierwszą osobą, która zdecydowała się oficjalnie potwierdzić krążące w mediach spekulacje dotyczące rozstania pary. Wkrótce potem aktor również postanowił publicznie wypowiedzieć się na temat tej sytuacji. Co przyczyniło się do zakończenia ich związku, który wydawał się obiecujący. Pierwsze doniesienia o związku między Maffashion a Sebastianem Fabijańskim pojawiły się w październiku dwa tysiące dziewiętnastego roku. Było to zaledwie kilka dni po tym, jak influencerka ogłosiła swoje rozstanie z wcześniejszym partnerem, Czarkiem Jóźwikiem.
To nie było po myśli niektórych jej fanów, którzy zareagowali z mieszanymi uczuciami. Zdjęcia wykonane przez paparazzi ukazywały nową parę spędzającą razem czas w sposób pełen radości i beztroski. Potrafili wyrażać swoje uczucia i nie wahali się pokazywać wzajemnych czułości publicznie. Pod koniec listopada tego samego roku pojawili się razem na ważnym wydarzeniu kina niezależnego, jakim była Gala Synergia, zorganizowana w Łodzi. Udział Maffashion z Sebastianem na gali wyraźnie potwierdził ich związek, rozwiewając wszelkie wątpliwości. Kolejny etap ich związku, który wywołał medialny szum, to zaręczyny ogłoszone w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Spekulacje o tym, że influencerka i aktor planują wspólną przyszłość, pojawiły się po raz kolejny dzięki doniesieniom medialnym. Źródło związane z pudelek kropka p l doniosło, że Julia Kuczyńska, znana jako Maffashion, podzieliła się radosną informacją o zaręczynach z Sebastianem ze swoim najbliższym kręgiem przyjaciółek. Na okładce grudniowego numeru Fashion Magazine Maffashion pojawiła się z pięknie lśniącym pierścionkiem na palcu serdecznym, co nie uszło uwadze jej czujnych fanów. Zdjęcie stało się popularne w całej Polsce, dodając jeszcze więcej emocji do całej sytuacji. Podczas wywiadu dla magazynu Julia przyznała, że czuje, iż jest gotowa na założenie rodziny, co jeszcze umocniło wizerunek ich głębokiego i poważnego związku. Dla fanów Maffashion i Sebastiana stało się jasne, że ich relacja jest unikalna i nieprzeciętna. Nie było więc zaskoczeniem, że kiedy ogłoszono lockdown związany z pandemią koronawirusa, para zdecydowała się spędzić razem ten trudny czas, pokazując siłę swojego uczucia. Interesującą sprawą jest fakt, że na oficjalne potwierdzenie informacji o zaręczynach musieliśmy czekać niemal dwa lata. Julia, znana szerzej jako Maffashion, podjęła decyzję o ujawnieniu tej wiadomości dopiero w lipcu roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Miało to miejsce podczas sesji pytań i odpowiedzi na jej popularnym profilu na Instagramie. Jeden z użytkowników, którzy śledzą jej działalność, poprosił wówczas o zamieszczenie zdjęcia z chwili, gdy się zaręczyła. W odpowiedzi na tę prośbę Maffashion udostępniła zdjęcie z wcześniejszej sesji zdjęciowej dla magazynu Fashion Magazine. Dzięki temu krokowi potwierdziła, że ona oraz jej partner są w związku narzeczeńskim przynajmniej od końcówki roku dwa tysiące dziewiętnastego. Kilka miesięcy później, na początku maja roku dwa tysiące dwudziestego, świat obiegła wiadomość, że Julia spodziewa się dziecka. Informacja o ciąży wywołała żywe reakcje, zwłaszcza że influencerka zaczęła nadzwyczaj dbać o swoje zdrowie i była pod stałą opieką lekarzy. Wśród powodów takiego postępowania znalazła się między innymi jej diagnoza choroby Hashimoto, z którą zmaga się już od kilku lat i o której mówi otwarcie, dzieląc się swoimi doświadczeniami z obserwatorami. Przez długi czas przyszli rodzice nie odnosili się do pojawiających się w mediach doniesień.
Ostatecznie Julia zaczęła opowiadać o swoim stanie podczas letniego wypoczynku w tym samym roku. Początkowo odpowiedziała na komentarze dotyczące jej rzekomego ukrywania ciąży, a następnie zamieściła w sieci przekorne, choć wymowne relacje ze stories Sebastiana Fabijańskiego, swojego partnera. Kulminacyjnym momentem było opublikowanie trzydziestego sierpnia niezwykłych zdjęć sesji ciążowej. Ujęcie z tej sesji znalazło swoje miejsce także na oficjalnym profilu Fabijańskiego, znanego aktora i rapera. Interesującym detalem jest również fakt, że to właśnie przyszły ojciec ujawnił, jakiej płci będzie ich pierwsze dziecko. W prywatnej rozmowie z przyjaciółmi Sebastian przyznał, że on i Julka oczekują syna, co naturalnie wywołało falę radości w ich otoczeniu. Julia Kuczyńska, bardziej znana jako Maffashion, urodziła swoje pierwsze dziecko razem z Sebastianem Fabijańskim, co stało się ważnym wydarzeniem w świecie polskich celebrytów. Ich synek, który przyszedł na świat dziesiątego września dwa tysiące dwudziestego roku, otrzymał imiona Bastian Jan. Już cztery miesiące przed narodzinami media donosiły o ciąży tej popularnej influencerki, lecz zarówno Julia, jak i Sebastian zachowali milczenie na ten temat, co tylko spotęgowało zainteresowanie opinii publicznej. Nie tylko sama ciąża, ale i relacja Julii z Sebastianem była przez wielu śledzona z dużym zaciekawieniem, co nie dziwi, biorąc pod uwagę status obojga w polskim show-biznesie. Zarówno Julia Kuczyńska, jak i Sebastian Fabijański, mimo zaręczyn i narodzin syna, byli wielokrotnie pytani o plany na temat zalegalizowania swojego związku. Para niejednokrotnie wyrażała brak pośpiechu w kierunku małżeństwa, co jest o tyle interesujące, że w kulturze często oczekuje się, iż narodziny dziecka są impulsem do formalizacji związku. Sebastian, podczas jednego z transmisji na żywo na Instagramie, zdecydowanie stwierdził, że nie widzi siebie w roli męża, co wywołało zamieszanie w mediach. Wiele osób zastanawiało się, czy jego wypowiedź była formą żartu, czy też rzeczywiście odzwierciedlała rzeczywiste odczucia dotyczące małżeństwa z Maffashion. Sama Julia Kuczyńska również zabierała głos w tej sprawie, starając się rozwiać wątpliwości na temat ich wspólnego podejścia do instytucji małżeństwa, która z różnych przyczyn nie zawsze jest priorytetem dla par żyjących na świeczniku, zderzających się z oczekiwaniami społeczeństwa, a także ich własnymi pragnieniami dotyczącymi życia prywatnego. Rozmawialiśmy już wcześniej o możliwości zawarcia związku małżeńskiego, ale nie spieszymy się z podejmowaniem takich kroków. Dla mnie osobiście małżeństwo to tylko formalność, która nie ma realnego wpływu na jakość relacji dwojga ludzi. Wiem z doświadczenia moich przyjaciół, że czasami decyzja o ślubie może wprowadzać niepotrzebne napięcia i komplikacje, zamiast poprawiać sytuację. Tak o tej kwestii wypowiedziała się Maffashion już we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku podczas rozmowy z reporterką serwisu Jastrząb Post. Jeśli chodzi o Maffashion i Sebastiana Fabijańskiego, ich związek w ostatnim czasie stał się tematem licznych dyskusji. Media coraz częściej donosiły o problemach pary, które wykraczały poza zwyczajne nieporozumienia i różnice zdań.
Szczególnie głośno było o sytuacji związanej z Fabijańskim, gdyż pojawiły się zarzuty dotyczące jego kontaktów z celebrytką o kontrowersyjnej reputacji znanej jako Rafalala. Według dostępnych informacji aktor został postawiony w trudnej sytuacji, gdyż kobieta miała się posunąć do szantażu, próbując uzyskać od niego określone korzyści. Oświadczenie, które Sebastian ogłosił publicznie, rozwiało część spekulacji związanych z rzekomym projektem artystycznym, który nie miał związku z promocją filmu pod tytułem Inni ludzie. Aktor zdecydował się ujawnić, że jego problemy wynikają z bycia ofiarą szantażu i zastraszania. Podkreślił, że na razie nie ujawni pełnych szczegółów tej trudnej sytuacji, choć nie wyklucza, że przyjdzie czas na pełniejsze wyjaśnienia. Obecnie sprawa była zgłoszona już do prokuratury, co podkreśliło powagę sytuacji. Aktor zaapelował także do innych potencjalnych ofiar tej osoby, zachęcając ich do kontaktu. Wreszcie swojego przesłania Sebastian wyraził ubolewanie, że jego bliscy zostali wciągnięci w medialny zamęt z jego powodu. Przeprosił za zamieszanie, które wpłynęło na ich prywatne życie. Zapowiedział również, że zamierza w przyszłości przedstawić więcej informacji na temat obecnej relacji z Julią, co miało na celu rozwianie ciekawości śledzących ich fanów i mediów. Pragnę wyrazić szczere przeprosiny wobec wszystkich moich bliskich, którzy mimo swojej niewinności zostali wciągnięci w wir wydarzeń, z których konsekwencjami muszą się teraz borykać. Niestety, często ponoszą niezasłużone skutki tych sytuacji. Zwracam się także do szerszego grona ludzi z prośbą o powstrzymanie się od publikowania złośliwych i niesmacznych komentarzy skierowanych do Julii Kuczyńskiej. Julia nie ma z tym nic wspólnego. Co do spraw związanych z nami zamierzamy poinformować opinię publiczną w odpowiednim momencie. Niezwykłe jest, że już następnego dnia po ogłoszeniu tej przygnębiającej wiadomości w mediach pojawiły się doniesienia, w szczególności na portalu pudelek kropka p l, które zasugerowały, że związek między Maffashion a Sebastianem Fabijańskim to już przeszłość. Z relacji wynika, że od dłuższego czasu między Julią a Sebastianem nie układało się najlepiej. Podjęli próbę ratowania relacji przy pomocy terapii, która niestety nie przyniosła oczekiwanych rezultatów. Po przyjściu na świat ich dziecka Julia zaczęła się emocjonalnie oddalać od Sebastiana. On z kolei czuł się przez to osamotniony i doszedł do wniosku, że ich dopasowanie jako para jest dość problematyczne. W obliczu nasilających się plotek, Maffashion poczuła się w obowiązku wydania wyjaśnienia, które miało na celu sprostowanie sensacyjnych informacji rozsiewanych przez media. Zaczynając od potwierdzenia zakończenia związku z Fabianem Fabijańskim wspomniała, że do rozstania z ojcem jej dziecka doszło trzy tygodnie temu. Podkreśliła, że nie jest osobą, która chciałaby upubliczniać czy prać swoje prywatne sprawy na oczach wszystkich i nie zamierza uczestniczyć w medialnym spektaklu. Julia zawsze ceniła sobie dyskrecję w kwestiach osobistych i pomimo ich publicznego statusu nie traktowała tego związku jako narzędzia do zdobywania rozgłosu.
Dodatkowo, Julia zdecydowanie oświadczyła, że plotki o jej emocjonalnym oddaleniu się od partnera zaraz po narodzinach ich dziecka są nieprawdziwe. Zaznaczyła, że to jej pierwsza i ostatnia publiczna wypowiedź dotycząca zakończenia tej relacji. Chcę jedynie podkreślić, że to kwestia, która mnie głęboko dotyka. Nie oddzielałam się od osób z moim dzieckiem. Był to taki moment, kiedy naprawdę potrzebowałam obecności drugiej osoby. Przesyłam wam serdeczne pozdrowienia, to jedyna forma, w jakiej zamierzam się wypowiedzieć na ten temat. Sebastian Fabijański postanowił odpowiedzieć na pytanie dotyczące trudności, jakie pojawiły się w jego związku z Maffashion. Opowiedział o okresie, w którym odczuwał, że atmosfera w ich relacji była naznaczona pewnymi nieporozumieniami kierowanymi pod jego adresem. Sebastian Fabijański otwarcie mówił o swoich doświadczeniach związanych z ojcostwem. Podkreślił, jak pojawienie się dziecka wpłynęło na dynamikę jego związku z Maffashion, która jest znaną influencerką modową. Wspólnie przeżywali momenty pełne radości, ale pojawiały się również wyzwania, które musieli razem przezwyciężyć. Wielu rodziców, zwłaszcza tych, którzy po raz pierwszy mierzą się z nową sytuacją rodzinną, może potwierdzić, że relacje między partnerami ulegają zmianie, gdy na świecie pojawia się dziecko. Jest to czas pełen wzruszeń, ale jednocześnie mnóstwo nowych obowiązków i kwestii do przemyślenia. Jednym z najczęstszych problemów, jakie napotykają młode pary, które zostały rodzicami, jest znalezienie równowagi pomiędzy nową rolą opiekunu a dotychczasowym trybem życia. Szczególnie kiedy oboje partnerzy prowadzą aktywne zawodowe życie, jak to miało miejsce w przypadku Maffashion i Sebastiana Fabijańskiego. Choć początki bywają trudne, z czasem zazwyczaj udaje się wypracować metody skutecznej komunikacji, które są nieocenione w budowaniu silnej i trwałej więzi. Tworzenie wspólnej przyszłości opiera się na wzajemnym szacunku i zrozumieniu, co jest kluczowe w każdym związku. Maffashion i Sebastian, podobnie jak wiele innych par, z pewnością musieli przejść przez etapy adaptacji do nowej codzienności, jednocześnie dbając o siebie nawzajem i rozwijając osobiste zainteresowania.
Zasubskrybuj kanał Zachwycające Historie.